Tak więc już teraz zapraszam wszystkich tych, którzy zapisali się do przeglądania liny tutaj przed sceną. Już za chwileczkę rusza konkurs właśnie z tymi osobami, wszystkich zainteresowanych, także zapraszam bliżej, zobaczymy, jak panowie zmagają się oczywiście w tym konkursie.
No, uczestników mamy bardzo dużo. Przyjechały auta z Gdańska, Płocka, Warszawy.
1627 mm.
Także można powiedzieć, że odwiedziła nas cała Polska.
Ale brawa za odwagę.
Zapowiedzi były takie, pogoda dopisała, także auta też. Impreza ma charakter piknikowy bardziej. Dużo nie ma konkurencji związanych z autem.
I o to chodziło w tym konkursie.
Auta oglądamy, podziwiamy, a wiele konkurencji jest także dla publiczności, aby publiczność się z nami bawiła.
Rozumiem, że nie no, jak wszędzie do dachu.
Celem imprezy jest to, aby mieszkańcy naszego miasta zobaczyli, jakie auta są w naszym kraju, w jaką stronę idzie tuning.
Skręcać się da. Króciutko.
Tuning jest, dodam, bardzo drogim hobby, no ale fajnym. Miło jest, jak jedziemy swoimi autami ulicami, a ludzie się z nami oglądają, podziwiają naszą pracę i to jest fajne.
Od czego zależą koszty tuningu? Czy od marki auta, rocznika?
1258 mm. Brawa dla kolegów.
No to już jest niezależne od jakiej marki, wiadomo, to co dokładamy do auta zawsze jest drogie, czyli niezależnie od modelu, od rocznika, wiadomo, że troszkę do tych młodych aut jest może delikatnie drożej, choć czasami bywa tak, że te starsze auta są już części trudniej dostępne i wtedy trzeba już położyć grubsze pieniądze.
I po co mu to gwintowane zawieszenia montujemy, jak to takie proste jest. Powolutku. Prosimy o niepodjeżdżanie tak szybko stanowiska panelowego. Dobra, czekaj.
Jakieś najciekawsze okazy dla widzów dzisiaj?
Tutaj jest troszeczkę mały dylemat. Albo od relingu, albo od dachu zmierzymy.
No mamy tutaj strefę VIP i jest tam parę bardzo fajnych furek.
Już nie podjeżdżacie, nie? Cofnij troszeczkę.
No w tej chwili ciężko mi powiedzieć, jakie to są, ciężko ogarnąć to wszystko w jednej chwili, ale można podejść, pooglądać, są naprawdę bardzo dobre samochody.
Dobra, ale od tej wystającej części się dobra.
A co by pan powiedział o swojej pasji?
No <laughs> moja pasja jest, nie wiem naprawdę skąd ona się wzięła, wiem tylko, że moje dzieci już też odziedziczyły, też lubią auta stuningowane, bardzo niskie, bardzo twarde, nie potrafią już jeździć seryjnymi, jest im niedobrze, niewygodnie i po prostu tak to już przychodzi.
1299 mm.
A pasja jest tak mocna, że zmusiło mnie to do zorganizowania z grupą kolegów zlotu. Zawsze chciałem, to było moim marzeniem, no i się spełniło właśnie w tej chwili.
1244 mm.
Choć to już jest trzecia edycja zlotu.
Dziękujemy koledze.
Pragniemy, aby była to impreza cykliczna i odbywała się co roku.
Jak to pokazali chłopacy z Iławy. Obniżenie kolegami mocno pomaga.
Jeśli chodzi o stuningowane auta, czy można nimi jeździć po polskich drogach? Bo wiadomo, no nie mamy za dobrych dróg.
Powoli,
No jest ciężko, jest ciężko, ale daje się. Daje się, po własnym przykładzie wiem, że daje się, jeździmy daleko, też szybko, ale zawsze zgodnie z przepisami.
śmiało, śmiało.
Nie zawsze tuning podoba się policjantom, za to można stracić dowodzik, ale staramy się już niestety teraz robić tak, żeby wszystko było zgodne z przepisami i żebyśmy nie drażnili władz.
1332
Powiedziałem uwaga, nie ciągnąć. 3, 4, poszli! Raz! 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 To jest dla dmuchańcy! Raz! Ciągniemy! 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 Dawać na dmuchańcy z Iławy! Oj! Fokus Klub Polska jest! Tak! Twardziele z Iławy! Ha, ha, ha!
Bym poprosiła parę słów o tym samochodzie.
560 koni, 2,7 do setki.
Nissan GTR. Jechałyśmy niemiecką autostradą oczywiście, prawie 300 na godzinę. <laughs> Prawda?
Tak.
Skąd u kobiet pasja do samochodów?
Piękne kobiety lubią piękne auta, tak?
Mhm.
<laughs>
Czy chciałabyś, jak dorośniesz, również prowadzić takie sportowe auta?
No nie wiem, a może tak, a może nie.
Zmienia się. <laughs>
Masz jakąś ulubioną markę?
Audi. Nissan.
Audi i Nissan.
A pani?
Mogę jeździć Nissanem. <laughs>
Jak w ogóle zaczęła się ta pasja? Te pierwsze chwile, pierwszy moment. Czy może tata jeździ też?
Tata jeździ też.
I tata cię zaraził pasją do samochodów?
No, no.
Lubimy szybko się przemieszczać.
Giganty. Dobra, gotowi? Raz, dwa, trzy, jedziemy! Raz, raz! Ooo, poszło! A, Fokus drugie miejsce i giganty, super! Myślę, że VW Team potarga to wszystko, nie? No dobra, raz! Ej, dmuchańce, dajcie tu trochę. Dobra, raz, dwa, trzy! O, właśnie!
No i co ja mam tutaj powiedzieć? Się posypało, się wysypało, no i VW Team wygrał, no jak zwykle. Było miło, było fajnie. To VW Team niestety pokonał wszystkich, nie jesteśmy gościnni na tym zlocie. O Boże, buła, weź go w końcu!
To co, może jakieś brawa dla kolegów? Prawie wygrali. Numer startowy 53. 3, 2, 1, start. Dobra, szybki. 110 i 9. 51. Numer startowy. 3, 2, 1, go.
97,3 decybela. Proponujemy odsunąć się, bo kolega mówi, że diesel może trochę zakopcić, żeby nam nie strącił naszego mikrofonu. 3, 2, 1, poszło! Ostrzegał! Dobra, dzięki, nie męcz go. 103,6 decybela. Zobaczcie numer startowy. 3, 2, 1, poszło. 118,1 decybel.